Możemy spoglądać na księżyc. Możemy spoglądać dosłownie na tę, na, na ten, ten księżyc, który mamy przyczepiony prawie do ziemi. Możemy przyglądać się temu, co sprawia, że są przypływy i odpływy, że przychodzą do nas emocje i odchodzą. Możemy przyglądać się miesięcznym cyklom, cyklom przyrody, cyklom natury, które są powiązane z wodą i z emocjami. A to z kolei będzie tematem, na którym skupi się Królowa Mieczy. Królowa Mieczy w sierpniu i wrześniu to postać, która ma rys kobiecy, ma rys opiekuńczy, ale ten opiekuńczy rys dotyczy słowa. Słowa, które jest na pierwszym miejscu. Kto komu daje słowo, dawał słowo i czyje słowo daje bezpieczeństwo. Słowo Królowej Mieczy może dać bezpieczeństwo. Ona może dać słowo.